To jestem ja, w pierwszej grze, którą kiedykolwiek zagrałem. Moje konto zostało stworzone trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku, więc bardzo, bardzo dawno temu. W Robloxie jest tryb Roblox Replay, który na podstawie twoich odznak sprawdza gry, które grałeś. No mniej więcej, bo wiadomo jak to jest, wiele odznak zostało usuniętych, tak samo tryby są niedostępne. Ale mniejsza, skupmy się na tym, co mamy. Zanim zobaczycie najstarszą grę, zacznijmy od pierwszego obby, które zagrałem. Było to obby o nazwie dwa tysiące dziewięć Longest Obby. Wbiłem w ten tryb piętnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Ta gra składa się z sześćdziesięciu pięciu przeszkód i auto nie działa. dziesiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku zagrałem w tryb Build the Survive the Zombies. Celem gry jest budowanie za pomocą narzędzi, jakim jest stempel, aby przetrwać niekończące się tury różnymi zombie. Uwielbiałem grać w tą grę. Na ten moment gra jest niegrywalna, bo narzędzia nie działają, dlatego nie mogę się schować. Aaaa! Tym razem dziesiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku zagrałem w Sword Fighting Tournament. W grze gracze walczą różnymi mieczami na wielu unikalnych mapach, aby wygrywać turnieje lub rundy bonusowe. Na ten moment nie miałem z kim walczyć i było mi bardzo smutno, bo byłem sam. Dlatego zostaw łapkę w górę, żeby mi pokazać, że nie jestem sam. Dziś ludzie próbują znaleźć ukryte brainroty. Ja dziesiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku szukałem, no właśnie czego, bo tu teraz nie piszę. Odpowiedź brzmi Kirby'ego. Chwilę sobie pograłem, coś tam znalazłem. Ciekawostką jest to, że kiedyś jak grałeś tego typu gry, to szukałeś tak naprawdę odznak. I zobaczcie, ktoś twierdzi, że mam spoko kanał, dlatego zostaw suba, jeśli tego nie robisz. Jest szóstego listopada dwa tysiące jedenastego roku, a ja odpalam The Tiniest Reason for Life Swamp. Celem gry jest przemierzenie map kampanii i osiągnięcie określonych celów, walcząc z licznymi hordami zombie. Problem teraz jest taki, że w każdej grze, gdzie są zombie, nic nie działa, nie mogę strzelać. Przeostatnią grą jest W W E SmackDown versus. Raw dwa tysiące jedenasty. Wszedłem w tę grę piątego listopada. Bardzo chciałem kiedyś zagrać w oryginał, ale niestety nigdy nie miałem konsoli i w sumie dalej nie mam. Więc odpaliłem wersję Roblox. No faktycznie nie wygląda to tak jak w grze, ale wybierzmy sobie postać John Cena, który miał niedawno pożegnalną walkę.
My time is up. Gentlemen, your time is now.
Czas rozprawić się z przeciwnikami. Aha, znowu nikogo nie ma. No nic, ale to już czas, żeby poznać, jaką grę pierwszy odpaliłem. Było to czwartego listopada. Ta gra to Sonic the Hedgehog. Chyba to miała być gra w stylu roleplay. No to wybierzmy sobie postać, niech będzie Shadow. Ej, co jest? Ej, co to za gry? Nic w nich nie działa. Napisz w komentarzu, jaka była twoja pierwsza gra, w którą zagrałeś.